Szanowni Państwo, Magda Bębenek.
Uczynić gest, nim uwierzysz, że nic nie warto robić, nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości, nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nadzieja pozwoli uczynić.
No i tak jak powiedziałem, poznamy teraz nieco lepiej Magdę Bębenek, a w tym pomoże nam pani Jolanta Niewińska. Pani Jolanta przygotowała fragment właśnie książki Polka potrafi.
Kilka miesięcy intensywnej pracy, kilkanaście niezwykłych, inspirujących historii, kilkadziesiąt godzin wywiadów i materiałów, niezliczone emocje, ekscytacja, stres, radość, strach, uniesienie, obawy, duma, zwątpienie, szczęście. A przede wszystkim pokonywanie własnych ograniczeń, pełna mobilizacja sił i niezachwiana wiara w to, że się uda.
Pasja, zajawka i tańczymy do upadłego. Z miesiąca na miesiąc odnotowywaliśmy straty. Niektóre zajęcia szły lepiej, inne gorzej. Do tego wszelkie święta, przerwy, długie weekendy, wakacje. To wszystko jest okresem martwym, a czynsz zapłacić trzeba. Nie lubię prosić ludzi o pomoc, ponieważ nie jestem tego nauczona. Nie umiem kombinować i zawsze chcę wszystko zrobić sama. Te same błędy popełniałam przy studium. Wychodziłam więc z założenia, że się napocę, ale że się uda.
Na drugim roku kulturoznawstwa stwierdziłam, że chciałabym studiować również za granicą i wybrałam trzeci najlepszy uniwersytet w Anglii w dziedzinie nauki mediów. Mimo że moim największym marzeniem było napisać książkę w wieku 25 lat, pisanie już mi nie wystarczało. Chciałam innej formy wyrazu, która byłaby jeszcze bardziej interaktywna i którą jeszcze silniej można by było przeżywać razem z odbiorcą. Dlatego wybrałam kierunek, który łączył i antropologię, i film. Antropologia i media, ze specjalizacją film i dziennikarstwo. W Warszawie umawiałam się z wykładowcami tak, że cały rok studiowałam w Anglii, a do nas przyjeżdżałam zdawać egzaminy.
To był chyba najfajniejszy przełom w moim życiu. Przyszedł po 8 miesiącach mieszkania w Waszyngtonie, bycia na utrzymaniu Andrzeja i braku perspektyw na to, co z sobą zrobić. Moje dni składały się ze sprzątania, gotowania obiadu i może gry w tenisa albo lekcji angielskiego. Przy dużych odległościach, jakie charakteryzują amerykańskie miasta, ciężko mi było ze wszystkim Się zorganizować. Czekałam więc w domu, aż chłopak wróci z pracy i coś zrobimy wspólnie. Nie był to najwspanialszy okres mojego życia. Dlatego wyjazd na Florydę i życie na własną rękę było super.
Ile czasu w ciągu doby poświęcasz na sen? Bo teraz podczas promocji książki to chyba tego snu niewiele w twoim życiu.
Znaczy akurat tutaj muszę sprostować, że wczoraj spałam, znaczy z wczoraj na dzisiaj spałam ponad 10 godzin, <laughs> bo byłam tak padnięta po ostatnich kilku dniach, że musiałam odespać. Różnie bywa, ale w ciągu ostatniego tygodnia tak średnio 2-4 godziny. Związane to jest z tym, że rzeczywiście w kilka różnych miejsc musiałam się udać w zeszłym tygodniu, zresztą w tym tygodniu jest podobnie. A już za tydzień, dokładnie za tydzień wylatuję na 2 miesiące do Stanów. Także już jest ostatni moment, żeby książkę promować, żeby porozmawiać z ludźmi. W ogóle pierwszy raz jestem przy mikrofonie, więc dzień dobry. <laughs> Bardzo się cieszę, że jesteście. Chciałam bardzo podziękować jeszcze, tak, zanim wpadniemy w szał pytań, zarówno Jarkowi, jak i pani Joli, dzięki którym tutaj jestem.
Czy to jest tak, że zawsze musimy wyjechać? Czy to jest tak, że zawsze musimy zmienić środowisko? Czy właśnie w tych małych, lokalnych społecznościach też możemy się spełniać, też możemy inspirować innych, dawać przykład, tak jak ty dajesz przykład, tak jak dają przykład bohaterki twojej książki. 13 kobiet, 13 kobiet dla tych z Państwa, którzy jeszcze Polka potrafi, zostań bohaterką własnego życia nie czytali, no to 13 kobiet, które właśnie inspirują swoimi historiami. Przykład pierwszy z brzegu, dziewczyna, która mieszkała w Wałczu i tam jest takie zdanie, że Wałcz to miasto, które ogranicza, które narzuca, które nie pozwala się rozwinąć. Takich miast jest na pewno dużo, ale Wałcz robi to wyjątkowo skutecznie. To oczywiście omówienie, to nie był dosłowny cytat z książki Magdy, ale mniej więcej do tego by to się sprowadzało. Czy zawsze trzeba wyjechać?
Znaczy, przyznam szczerze, że nie wiem, ponieważ ja prawie całe życie mieszkam w Warszawie, więc myślę, <laughs> że mam tutaj dosyć inne doświadczenia, ale rzeczywiście z doświadczeń dziewczyn, a przynajmniej części dziewczyn, które są w książce, wynika, że bardzo często potrzeba większej przestrzeni. To o to chodzi. Chociaż ja przyznaję, że na przykład w zeszłym roku też wylądowałam w Nowym Jorku, dlatego że bardzo namiętnie mnie <laughs> namawiano do tego, żebym wyjechała, mówiąc mi, że ja mam za dużo energii, że mam zbyt duże ambicje jak na Warszawę, tak? I że Warszawa jest dla mnie za małym podwórkiem, że ja powinnam jechać do Nowego Jorku i tam się zmierzyć z ludźmi, którzy są dużo bardziej utalentowani ode mnie, dużo bardziej pracowici ode mnie i że tam bym miała pewne wyzwania, więc to też nie jest tak, że ta Warszawa rzeczywiście sprawia, że możemy wszystko realizować. A z drugiej strony mam takie przekonanie, że tak naprawdę wszędzie można. Tak?
No i kończąc tę myśl właśnie od pomysłu wyjazdu do Stanów Zjednoczonych się to wszystko zaczęło. Magda, przybliż proszę naszym gościom. Powiedzmy też co nieco o terminach, bo tak naprawdę poprzeczkę sobie bardzo, bardzo wysoko zawiesiłaś.
Dobra, to zacznijmy od początku. Może takie krótkie wprowadzenie. Ja od 3 lat, od kiedy skończyłam studia licencjackie w Warszawie, kierunek japonistyka, bardzo życiowy, Podróżowałam po świecie z mniejszymi, większymi przerwami, wyjeżdżałam, dostawałam jakąś pracę, brałam, po kilku tygodniach stwierdzałam, że jednak nie chcę, rzucałam, wyjeżdżałam znowu i tak te 3 lata mi minęły. I tak naprawdę nigdy nie miałam tak zwanego parcia na Stany Zjednoczone. Tak? Znałam osoby, które uważały, że Stany to jest w ogóle kraina mlekiem i miodem płynąca, jeżeli cokolwiek w życiu osiągnąć tylko w Stanach, ja tak nie miałam. Ale jak byłam na studiach, to właśnie coraz bardziej zaczęłam się zagłębiać w moją pasję, jaką jest taniec. I wymyśliłam sobie, że chciałabym pojechać na stypendium taneczne do Nowego Jorku. I ten Nowy Jork gdzieś tam mi siedział w głowie, stąd te Stany. I w zeszłym roku, tak jak wam już wcześniej wspomniałam, rzeczywiście w końcu do tych Stanów wyleciałam. Ale nie leciałam tak naprawdę się uczyć tańczyć. W momencie, kiedy podejmowałam decyzję, żeby tam w końcu wyjechać, była ona związana z tym, że postanowiłam, że będę robić wielką karierę w PR-ze w Nowym Jorku. I pojechałam na 6 tygodni, żeby robić tak zwany network, czyli po prostu, żeby poznać ludzi, żeby spróbować znaleźć kogoś, kto by mnie potencjalnie chciał zatrudnić. I ten termin na ten termin nakładało się seminarium pewnego coacha. Nie wiem, czy kiedyś spotkaliście się z terminem life coaching, czy nie. Czy mam coś przybliżać, czy mam lecieć dalej, tak? I ten mężczyzna się nazywa Tony Robbins i robi naprawdę niesamowite seminaria samorozwojowe. Czyli to jest po prostu dla kogoś, kto nigdy się z tym nie zetknął. Jedziemy powiedzmy na 4 dni, tak jak ja to miałam w zeszłym roku na Florydzie i po 12, 14, czasem 16 godzin dziennie bardzo, bardzo drążymy naszą psychikę. I wyobraźcie sobie, zamykam oczy, dziękuję. I wyobraźcie sobie, że w tej dłoni macie małe lusterko. I patrzycie w to lusterko, patrzycie na swoją twarz i macie skalę od 0 do 10. Jak się oceniacie? I zapewne natychmiast wyskoczyła wam jakaś cyfra. I proszę was, żebyście nie zmieniali tej cyfry. Nie otwierajcie jeszcze oczu. Nie zmieniajcie tej cyfry, nie dodawajcie sobie, nie odejmujcie, bo możecie racjonalizować ile chcecie, ale to jest to, co w was siedzi. Dobra, to teraz wyobraźcie sobie, że zdejmujecie ubrania, a przed wami pojawia się lustro, w którym widzicie całe swoje ciało. Ponownie patrzycie na siebie, przyglądacie się sobie i macie skalę od 0 do 10. Jak się oceniacie? Jaka cyfra wam wychodzi? Okej, dziękuję. Możecie otworzyć oczy. Średnia dla kobiet z tego ćwiczenia, jak się robi na świecie, to jest około 5. Tak? 5 lub 6 na 10. Tak się średnio kobiety oceniają. U mnie w momencie, kiedy nam powiedział o twarzy, mi wyskoczyła 6. No i 6 na 10, nie? No i on coś tam mówi, ja tak sobie myślę, Magda, nie no przestań, już tyle lat nad sobą pracujesz, no przecież wiesz, że nie jesteś taka brzydka, no 7. Daj ty sobie, dziewczyno, 7. On w tym czasie właśnie mówi, nie zmieniajcie tego, nic sobie nie dodawajcie, bo to, co jest w was, to właśnie wam wyszło. To ja sobie myślę, super. Po czym mówi nam <laughs> tą drugą część ćwiczenia i ja w pewnym momencie zaczynam histerycznie ryczeć, bo mi wyszła 4.
Ja wam się może pokażę. Nie uważam, że mam figurę modelki, ale ja się oceniłam 4 na 10, tak? A przy od razu zaznaczeniu, że ja nie oglądam telewizji i nie czytam żadnych magazynów kobiecych i w ogóle mnie nie obchodzą takie rzeczy, tak jak właśnie modelki, wymiary i tak dalej. A mimo to przez całe życie nabyłam sobie tyle, tak, krytyki usłyszałam, że ja sama się oceniam 4 na 10. I to był dla mnie moment niesamowicie, niesamowicie przełomowy, bo ja sobie pomyślałam, kurczę, jak ja mam w życiu dojść do tego, czego ja chcę, jak ja mam podejmować wyzwania, jak mam się realizować, jeżeli ja sama sobie nie daję szans. No bo oceniając się na 4 na 10, ja sobie nie daję szans. I w tym momencie znowu, właśnie. I w tym momencie, proszę, wstań na chwileczkę, pokaż się.
Pani instruktor.
Tak, pani instruktor, ile pani wyszło?
4 na 10.
Tak, zobaczcie.
I tak szczerze przed sobą, no. Natomiast ważę 52 kilo i <laughs> raczej jestem smukła, ale tak siebie oceniam. No ale dobra, to już dla mnie.
Dokładnie, tak? Tak, i to jest niesamowite, tak? I to jest, to znaczy to jest niesamowite, to jest przerażające, że my tak mamy. Ale najlepsze jest to, że w momencie, kiedy już mamy świadomość tego, możemy z tym coś zrobić. I w momencie, kiedy ja już miałam tego świadomość, ja znowu zamknęłam oczy i po prostu zacisnęłam oczy i wyobraziłam sobie, że z tego lustra wyskakuje na mnie dziesiątka. Ona była w brokacie, złota, różowa, niebieska, w różnych rozmiarach, z przeróżnych stron, tak? I ja sobie w tamtym momencie postanowiłam, że jestem dziesiątką. Bo słuchajcie, mówienie, że macie skalę od 0 do 10, na przykład w odniesieniu do samochodów, jest okej, bo mamy różne samochody. Czy jest druga taka osoba jak wy? Czy w odniesieniu do was może być jakakolwiek skala od 0 do 10? Nie, w odniesieniu do was, do każdego z nas, do mnie jest tylko dziesiątka. Bo nie ma kogoś, kto może być nami tylko siódemką, albo szóstką, albo dziesiątką. Tak? Jesteśmy tylko my. I my już z założenia jesteśmy dziesiątkami.
Poznamy to pytanie.
Ja bym się chciała dowiedzieć, czego się, znaczy w jakim rodzaju tańca się rozwijasz.
Teraz w żadnym. Od roku nie tańczę. Niestety. Ale tańczyłam hip-hop, tańczyłam dancehall, tańczyłam new style, tańczyłam reggae, tańczyłam house, salsę, bachatę, Bollywood. Jak byłam w zeszłym roku w Stanach, to tak naprawdę największą frajdę sprawiało mi chodzenie do szkoły tańców afrykańskich.
Kiedy będzie następna książka, bo podejrzewam, że taka będzie. I czego będzie dotyczyła, o może tak.
Aha. Znaczy to też mogę wam tak nawiązując do tego pytania i przygotowując was do jego odpowiedzi, wam powiem, że to, co jest super w momencie, kiedy się rzucicie na jakieś takie wyzwanie, szczególnie na wyzwanie, które was cholernie przeraża, bo to sprawi, że się niesamowicie rozwiniecie po drodze i że zaczną się dziać rzeczy, o których w ogóle byście nawet wcześniej nie pomyśleli, jest to, że o ile ja zaczynałam, właśnie ta książka, to wiecie, To było takie ukoronowanie wszystkiego, tak? To teraz wiem, że to będzie jedna z serii książek, <laughs> więc będą kolejne książki polkowe z kolejnymi historiami kobiecymi, tylko tym razem już takie bardziej profilowane, czyli na przykład marzy mi się, żeby pierwszą albo drugą po tej była na przykład Polka potrafi, matka Polka XXI wieku i o matkach, które wcale nie muszą stać przy garach i wcale ich dzieci ich nie definiują. Oczywiście są najważniejszą <laughs> częścią ich życia, tak? Ale że te kobiety nie zapominają o sobie i właśnie dzięki temu potem w wieku 50 lat nie budzą się z taką pustką i z przekonaniem, że one już nie mają marzeń, że one się do niczego nie nadają i tak dalej.
Proszę bardzo.
Kiedy pani ma czas na pisanie, na tyle rzeczy, które pani właściwie z opowieści pani wynikało, że pani no nie ma czasu w ogóle generalnie, bo albo myśli gdzieś tam krążą, krążą i kiedy ma pani czas je przelać na papier i tak dalej. Bo ja widzę, że to takie nieuporządkowane życie, ale generalnie jest uporządkowane, prawda?
Znaczy nie, to jest taki wielki, zorganizowany chaos. To jest trochę tak jak z ruchem na przykład samochodowym w Azji. W Indiach albo nie wiem, w Egipcie chociażby, no to już nie Azja, Afryka, gdzie my jedziemy jako Europejczycy i z naszego punktu widzenia tam w ogóle nie obowiązują żadne zasady. To jakimś sposobem tam jest bardzo, znaczy ja na przykład nie widziałam żadnych wypadków, tak? <laughs> Mimo że mieszkałam w Indiach i potem znowu byłam w Indiach, nigdy nie widziałam żadnego wypadku. I one na pewno się zdarzają, tak? No ale przy takiej dezorganizacji, no to nam by się wydawało, że skoro to jest kompletny chaos, to to się wszystko rozwali. Ale to jest uporządkowany chaos i wierzę, że to jest tak samo u mnie. Ja wbrew pozorom mam bardzo dużo czasu. Bo proszę pamiętać, że ja nie pracuję na etacie, tak? To ja od czerwca zajmuję się tylko tym projektem.
Pani jakiś pomysł, czy jest jakaś możliwość, bo mamy właściwie tego pełno. Pani jeździ na te seminaria i one uczą samooceny i oceny innych i tak dalej, ale my generalnie się w naszym życiu właściwie kierujemy ocenami kogoś. Bo o, tak jak pani tutaj, no przecież to jest dziewczyna piękna, prawda, urodziwa, zgrabna, szczupła.
Piękna.
Ja kiedyś też taka byłam, może nie tyle urodziwa, co zgrabna, też ważyłam 48 kilogramów, jak zaczęłam pracować.
Ja chyba w podstawówce ostatnio.
Tak, tak.
<laughs>
Ale zawsze właśnie, nie wiem, no może z mojego doświadczenia, nie wiem, czy państwo też mają takie, że no nie, ta moja koleżanka jest ładniejsza ode mnie, a ta ma ładniejsze usta, a ta ma ładniejsze włosy, a tej się włosy układają, a czemu ja jestem blondynką, a nie rudą?
Nie wierzymy w siebie.
I to właśnie bierzemy, nie potrafimy sami siebie, czy ja myślę, że powinniśmy stworzyć jakiś taki program, bo pomijam już te głupoty czasami w tej telewizji, bo już rzeczywiście teraz coraz mniej też oglądam, taki program właściwie edukacyjny, który uczyłby, tak jak uczy się ludzi niepełnosprawnych, którzy potracili nogi i tak dalej, żeby samoocenę swoją mieli większą.
Wiary w siebie.
Słucham z wielką Z wielkim entuzjazmem tego wszystkiego, ale ucieszyła mnie pani wypowiedź. I ja też jestem przykładem tego, że owszem, może i czasem trzeba wyjechać, ale wcale nie z małej miejscowości do dużej, tylko odwrotnie, żeby siebie odnaleźć i żeby zrobić coś, co na początku wcale nie jest dla mnie, tylko dla kogoś innego, żeby znaleźć w sobie to, co jest najbardziej wartościowe i najbardziej ważne, co właśnie da mi dopiero wtedy tego kopa, że kiedy wrócę, i tak się stało w moim przypadku, kiedy po 12 latach mieszkania daleko od szosy wróciłam do Bydgoszczy, to dopiero wtedy wiedziałam, jak mogę funkcjonować i co mogę zrobić, żeby osiągnąć te swoje marzenia. A więc nie uciekajmy wcale tylko do dużych miejscowości, ale czasem warto uciec do małych i tam ludziom powiedzieć, co w nich drzemie.
Co zrobimy z tym, co jest? No a jeżeli rzeczywiście otoczenie jest bardzo ograniczające i nie jest, może wiesz, może rynek na przykład w Bydgoszczy nie jest gotowy na coś takiego, tak? I to może też o to chodzić, że na przykład za rok pójdzie ci dużo łatwiej, bo już będzie większa świadomość i tak dalej, i tak dalej, ale tego nie wiesz. I się tego nie dowiesz, tak? No <laughs> bo nie możesz skoczyć rok do przodu i potem tutaj wrócić i stwierdzić, o, no to może ja rok poczekam. I to jest pewne wyzwanie, tak? Przy realizacji właśnie takich projektów, które nas stawiają przed szereg, że my nigdy nie mamy pewności, tak, co się zadzieje. Ale to jest dokładnie to, tak? Nie wiemy, w którym miejscu, w którym momencie, z którymi ludźmi zagra.
Ostatni oddech słońca przynosi wiatr. Pod złotą łunę, pod świata płonący dach. Z nad rzeki wspomnień obraz unosi się. Dom twój daleki, zgubiony dawno gdzieś. A nadziei skrzydła białe z powrotem niosą cię. I wtedy czujesz, jak dobrze może być.
Ale uświadamia to, tak?
Dobra. Ja też sobie zrobię. Chodź, Madzia.
Dobra. Znaczy domyślam się. Okej, super. Super. A, tak jak w ogóle jakbyście chcieli sobie książki kupić, to <laughs> ja się tak śmieję, bo to jest książka pełna miłości, więc każda ma buziaka. Więc każda moja dedykacja idzie z buziakiem. Bo też ludzie pytają, czemu ja tak cały czas czerwone usta mam, to właśnie po to.
Jak mam stanąć? Może ja nie wiem.
Jola, książkę. Do kamery.
Nie wiem, ja nigdy nie wiem, co można powiedzieć.
Objąć mnie.
Dobrze. Pasuje? I będę miała tego buziaka?
Kiedy będzie?
No i fajnie,
Który przyniosłaś niego.
tak. Ponieważ ja mam za dużo Lewandowskiej, to piszę ciebie Ewa Pipieżnie wygląda.
Dobrze.